Nie wiem, czy nie będzie światło ten, wiesz, walić do słońca, ale dobra. No.
Witam Was w kolejnym odcinku z Urbexu. Tym razem zeksplorujemy tą opuszczoną chateczkę. Też to będzie pierwszy odcinek z Urbexu, gdzie przetestujemy tą czołówkę. Będzie, yy, będą może fajniejsze ujęcia. No nic, nie traćmy czasu. Zapraszam Was do zwiedzania. Pytanie, czy drzwi otwarte? O. Dobra, wygląda na to, że otwarte. Tylko tak, trzeba się upewnić, żeby nic na głowę nie spadło, bo to różnie może być w takich opuszczonych miejscach. Pajęczyny sporo, więc pewnie jakieś pająki też. A, nawet mieliśmy z drugiej strony otwarte całkiem, ale dobra. Wejdźmy z tej strony. Tak, co my tu widzimy? Na pewno dach jest drewniany. Tutaj już widać, że jeszcze jest słoma. Słomą to było jeszcze ocieplone, to jest bardzo stary dom. Tutaj mamy część łóżka, część od elektryki. Tutaj ściany, tutaj <laughs> te ściany były drewniane, ale właśnie jakimś tym zamazane, żeby jakiś kolor był, był widoczny. Dobrze, zobaczmy co dalej. Tutaj mamy jakiś pokój, hmm, pokój jakiś, e, gdzie ludzie spali. Tu mamy jeszcze te z tego starego typu piece. To jest, <laughs> jeszcze pamiętam taki typu piec u mnie za dzieciaka. Taki, taki piec kojarzę. To jest po prostu się rozpalało i w całym, w całym domku dawało to ciepło. Okej, czyli to był taki uniwersalny, uniwersalny pokoik, łóżeczko, szafa. Dobrze, sprawdźmy, co tu w szafie mamy. No nie wierzę. Przycisk subskrybuj. Klikajcie. <laughs> No dobra. A tak na poważnie, to jakiś... Hmm, co to jest?
Nie rozpuszczenie.
Kryształ. Płyn do czyszczenia szyb, szkła, kryształów.
O kurczę. Może rok jest produkcji gdzieś napisany, bo to wygląda staro, tylko nie otwieraj lepiej.
Nie, nie będę otwierał. Patrzę na rok. Tutaj widać, że coś się tam, jakieś procesy porobiły, ale nie widzę żadnej daty. Czekaj, zobaczę. Nie, nie widzę żadnej daty. Okej. Zobaczmy, co tu za ścianą. O, dziura w ścianie. Czyli jest tutaj na, na przedat. Coś, za dużo pająków. Trochę szkoda głowę wsadzać, ale tutaj też nie ma nic innego. <laughs> O. Tutaj mamy pewnie jakaś część od łóżka również i nie ma okno, nie ma szyb, jest zabite dechami. Czyli bardzo, bardzo stara chata, okna zabita dechami. Tutaj mamy też wyjścia na dwie strony, nie? Tu jest taki korytarzyk i z jednej strony jest wyjście na pole i z drugiej strony jest wyjście na pole. Okej, tutaj znowu. Tutaj mamy kolejny piecyk, nie? Czyli a ten piecyk już jest troszkę większy. Czyli podejrzewam, że tutaj była jakaś kuchnia, nie? Tutaj był większy piecyk, więc pewnie jakieś takie... Yy, tutaj można było pewnie coś gotować. O, tu jeszcze mamy obraz. Zobaczmy na ten obraz. <laughs> Za, za dużo już nie, nie widać z tego obrazu. Nie mam pojęcia, co ten obraz wcześniej mógł przedstawiać.
Tu nie wiem, czy to nie jest jakiś z kościoła, bo tu jest takie okno charakterystyczne dla kościołów.
Wiesz co, to, to popularne było, żeby tam takie religijne obrazy. Szklanka. Ciekawe, czy ta szklanka rzeczywiście została. Musztarda pisze. Czyli to jest jakaś musztarda była i pewnie kiedyś <laughs> opakowanie po musztardzie jakiejś starej. O, słuchaj dźwięk. A to pewnie wiatr.
Racjonalizuj sobie. <laughs>
Tutaj widzę również, podejrzewam, że to jest bateria, to co teraz znalazłem, jaki, jakaś, jakaś bateria, coś na baterię było. Pewnie ta flaszka po żubrówce to już bardzo możliwe, że później się tutaj pojawiła, jak już to było opuszczone miejsce i tutaj ludzie zaczęli schodzić, no bo tutaj śmieci rzeczywiście mamy sporo. Ale w każdym razie elektryczność w tym domu była. To nie jest aż taki stary, że to przed elektrycznością. Tutaj widać, że puszki były pomontowane. Elektryczność tu działała swego czasu. Okej. Kolejne okno. Tym razem tutaj szyba. Chyba jedna z nielicznych szyb, jaka, jaka się tu zachowała w tym miejscu. Kolejne elementy. Kolejny fotelik. Sprawdźmy, czy to zadziała. A tu jest ten. Taki mm, podporą na cztery nogi. Nie wiem, czy to przypadkiem kółka kiedyś nie były.
Nie.
Nie? Nie, ale taki, taki. Kolejny tego typu fotelik. To widać, że w zestawie, bo taki, taki sam kolor. I nóż. Pewnie stary, stary nożyk. <laughs> Okej, dobra. Tutaj jakieś rośliny z okna wystają, a to pewnie swego czasu były mniejsze. Pewnie teraz zarosły w ostatnim czasie. Tutaj jest piec. Czej, to jednak nie. Myślałem, że to jest piec się paliło tylko z jednej strony, a to widzę, ka każda izba, każda izba miała swój własny piec. Czyli jak trzeba było nagrzać coś, to, to w każdym trzeba było coś palić. I patrzcie, jeszcze płyt. To pytanie, czy te płyty to są z tego domu, czy po prostu który później ktoś je tutaj nas nosił. Co tutaj mamy? Jakieś Fine Reader, O C R, jakiś program. To, to wątpię, żeby to były z tego domu. Nie pasuje mi, nie pasuje mi czas z tym domem. To wygląda, jakby to było później. Jakiś ktoś sobie jakiś śmieci na, na złoził. Może po prostu były imprezy i tu są jakieś <laughs> z muzyką czy coś w tym stylu. Widać, że tutaj sporo butelek. Tutaj akurat pewnie więcej było pite. O, podpisane. Zbrojownia. Zbrojownia plus dziesięć lat. Aż się boję, co tam zobaczymy. Ech.
Potężna broń.
<laughs> Potężna broń. To, to, to jest ten element tej zbrojowni. Dobra, dobra. Nie, nie było aż tak strasznie. No i tak. Krzesełko bez dna. Właśnie często na takich urbexach widzę takie krzesełka bez dna. <laughs> Nie wiem czemu, ale okej. Zobaczmy tutaj za szafą. O, tutaj są wyciągnięte z okien te y, szyby. Sam, same szyby, same odrzwia. Tutaj sporo różnych typu śmieci. To, czyli mogę, mogę, yy, interesuje mnie, czy jakaś data tutaj znajdę.
<laughs> Przeczytaj kawałek tekstu.
To jakieś plany budowy. Ponadto oświadczam, że z, daty, o, czekaj, widzę datę. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Mam papier, papier z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. Podpis pracownika podpisującego oświadczenie.
Nie taki stary, myślę, że...
No, to tak się mniej więcej spodziewałem, że no, ponad pięćdziesiąt lat tutaj na pewno. Informacja o zasadach podwyższania emerytur i rent od pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Więc podejrzewam, że tutaj jeszcze w tym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku mieszkali jacyś emeryci. Albo emeryt, albo para emerytów. W każdym razie no właśnie podejrzewałem, że w latach osiemdziesiątych albo na początku dziewięćdziesiątych tutaj już pewnie e, stało się opuszczone, bo pewnie z e, emeryci naturalnymi sposobami odeszli z tego świata i został dom opuszczony. Pewnie, pewnie do kogoś należy. Może ktoś, ktoś to w spadku dostał. Tutaj jeszcze jakiś mamy materiał. Materiał na ścianie.
Dobry.
Jakaś ozdoba zapewne. Okej. No to tak. Standardowe piecyki, standardowe izby. W sumie w tego typu domku, w tego typu chacie my jeszcze nie byli. To jest taka nasza pierwsza eksploracja takiego starego, starej chałupy. To jest chałupa. Nie wiem, czy to można domem nazwać, czy chałupą. Gdzie jest różnica między domem a chałupą? Nie? To bardziej filozoficzne pytanie. <laughs> Jeszcze pytanie, czy tu jest jedna dziura?
Nieś się tam, czy...
Nie, ja sobie sam, sam wsadzę głowę. A, albo czekaj. Stanę na tym, o ile się to nie złamie. Spróbuję, spróbuję przetestować stabilność tego.
O, tutaj. Daj kamerkę, ja to po prostu tam włożę. To ma oświetlenie, to zobaczymy, co tam się dzieje. Jak zwykle. Okej, jeszcze ten budynek ma tam jakąś szopę, jakiś garaż, ale wyjdźmy może drugą stroną, drugimi drzwiami, zobaczymy, jak wygląda ten domek z, dru z, o, z drugiego miejsca. Okej. Tutaj widać z zewnątrz te wszystkie elementy.
Skrzynka elektryczna, co to?
Skrzynka elektryczna. No i śmieci. I albo ga na gaz, czekaj, to na gaz może jest. Dobra. Zamknijmy, podejdźmy teraz do studni, zgadza się. O, woda tam jeszcze jest. Tutaj pewnie jakiś żur, pewnie coś tam do wyciągania wody z tej studni.
Żurawek, znaczy to...
O, czyli tutaj jeszcze mamy otwór na to. Czyli pewnie...
Kurde, szkoda, że drabinki nie mamy jakiejś.
A, ale to pewnie to... Nawet można otworzyć pewnie. Pewnie tam ludzie tutaj dawali pewnie jakieś, nie wiem, plony czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy to było gospodarcze, czy coś.
Mogło być.
Mogło być. Szczególnie, że też...
Zabudowa, nie wiem, czy to był jakiś gnojownik? Chyba nie.
Szczególnie, że tu jeszcze jest... Zobaczmy, co ta, tam jest, to nam może podpowie, co, co tu się w ogóle... Czym się zajmowali ci emeryci. Jak tutaj byli jeszcze. Tu są jakieś urządzenia.
Znaczy, tu masz do młynkowania zboża, tam z tyłu, żeby do siewu jakby rozdzielić ten od plewu, dobre zboże do siewu. A tu masz do ciachania buraku, wiesz, kręciłeś i na przykład do zwierząt, takie robiło plastry, abyś, wiesz, robił na tarce.
Kurczę, skąd takie rzeczy wiesz? To kogo miałeś jeszcze u siebie? Bo koja kojarzysz takie rzeczy?
Miałem jeszcze, no.
Czyli to jest do jakichś... E, dla zwierząt coś. Czyli tu jeszcze podejrzewam, że jakieś zwierzęta mieli. Tylko gdzie, jak nie ma innego elementu? Chyba że tu. Czekaj, do czego? Do świń? Do krów? A to co to jest? To już ciężko stwierdzić.
Kawałek drewna?
Kawałek stołu pewnie to było. A, czyli, a to mówisz, że do zboża. Dobra, jeszcze...
Góry są chyba coś jeszcze.
Jeszcze coś jest u góry. Jeszcze bym tam głowę wsadził. Tu tylko, że kurde, tych pająków wszędzie, tych pajęczyn.
No nic takiego nie ma.
Widzisz tam już?
Chociaż...
Halo, widzisz mnie?
Bo widzisz mnie?
Widzisz mnie? <laughs> <laughs> A tutaj pewnie też jakieś elementy, jakieś narzędzia pewnie były swego czasu. Powiem ci tak, no to patrz, jak to wygląda, już ten strych tu ledwo wisi, nie? To on już jest z tego, z tego materiału, którego nie można budować, nie? Z ternitu. Dobra, w każdym razie możemy pewnie kończyć ten odcinek.
Widać wciągało.
Tak więc tak wyglądała w środku ta chata, opuszczona chatka. Bardzo stara, aczkolwiek może nie aż tak bardzo stara, tak średnio stara bym powiedział, bo elektryczność już tam była. Tak więc w tym odcinku to już tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z eksploracji, zostawiajcie suby, komentarze, lajkujcie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Heja!